O rodzinie Zenona Martyniuka ostatnio znów zrobiło się głośno, ale nie z powodu jego muzyki. Tym razem media skupiają się na problemach z nałogami, które dotykają całą rodzinę. Najbardziej medialne kontrowersje wzbudza jego syn, Daniel Martyniuk. Od lat pojawiają się informacje o jego awanturach, konfliktach z prawem i dziwnych zachowaniach. Wielu ekspertów wskazuje, że stoją za tym uzależnienia, zarówno od alkoholu, jak i narkotyków. Ostatnio Daniel znów znalazł się w centrum uwagi po incydencie na pokładzie samolotu z Hiszpanii do Polski. Chciał kupić piwo, będąc ewidentnie pod wpływem alkoholu. Kiedy załoga odmówiła, wszczął awanturę, co doprowadziło do międzylądowania w Nicei i interwencji policji. Problemy z nałogami dotyczą jednak nie tylko Daniela. Jak przyznaje Zenon Martyniuk w jednym z wywiadów, sam od lat zmaga się z uzależnieniem od papierosów. W rozmowie z dziennikiem Fakt artysta przyznał: palę papierosy. Ciężko z nich zrezygnować. Jestem uzależniony. Nie liczyłem, ile wydaję, ale dziennie paczkę palę. Nie paliłem tylko przez pięć dni, jak miałem operację na wyrostek. Myślałem, że już nigdy w życiu nie będę palił. Ale minęło pięć dni i potem godzinka po godzince zapalić, nie zapalić. I rzeczywiście była okazja, żeby rzucić, ale się nie udało. To szczere wyznanie pokazuje, że nałogi w rodzinie Martyniuków są realnym problemem. Zenek dodaje, że palenie stało się jego codziennym rytuałem, który trudno przerwać nawet przy silnej motywacji. Widać też, że nałogi nie ograniczają się tylko do jednego członka rodziny. Podobne problemy mają jego syn i matka, Danuta, którzy podczas rodzinnych uroczystości co jakiś czas wychodzą, by zapalić papierosa. Ta sytuacja pokazuje, że nawet w pozornie szczęśliwych rodzinach, pełnych sukcesów i popularności, uzależnienia mogą głęboko wpływać na życie codzienne. Warto pamiętać, że o takich problemach trzeba mówić otwarcie, zarówno dla samych zainteresowanych, jak i dla osób, które obserwują ich życie publiczne. Jeżeli chcesz być na bieżąco z informacjami o gwiazdach i ich życiu prywatnym, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego odcinka.